Gündogan ma tureckie korzenie, ponieważ jego rodzice są pochodzenia tureckiego. Jednak urodził się i wychował w Niemczech, gdzie rozpoczął swoją karierę piłkarską. Porównanie Ilkaya Gündogana do Michaela Ballacka, byłego kapitana reprezentacji Niemiec, jest interesujące, ale trudno jednoznacznie stwierdzić, czy Gündogan jest w jego cieniu. Oba są utalentowanymi pomocnikami i odgrywają ważne role w środku pola, ale mają pewne różnice. Michael Ballack był jednym z najwybitniejszych niemieckich piłkarzy swojego pokolenia. Był liderem na boisku, posiadał doskonałe umiejętności techniczne, dobrze czytał grę i miał silne strzały. Grał w wielu europejskich potęgach klubowych, takich jak Bayern Monachium, Chelsea czy Bayer Leverkusen. Ballack był znany ze swojej siły, waleczności i zdolności do decydowania o losach meczu. Natomiast Ilkay Gündogan, choć nie jest bezpośrednim następcą Ballacka, również ma wiele cech, które przysparzają mu uznania. Jest utalentowanym piłkarzem, który wyróżnia się swoją techniką, inteligencją taktyczną i precyzją podań. Potrafi kreować grę, tworzyć sytuacje strzeleckie oraz pomagać w defensywie. Gündogan jest również bardziej wszechstronny, potrafiąc dostosować się do różnych ról w środku pola. Jednakże Ballack osiągnął więcej sukcesów na najwyższym poziomie piłkarskim, w tym finał Ligi Mistrzów i Mistrzostwa Ligowe w Niemczech i Anglii. Otrzymał również wiele indywidualnych wyróżnień i został uznany za jednego z najlepszych pomocników swojej generacji. Podsumowując, choć Ilkay Gündogan ma swoje unikalne cechy i odnosi sukcesy zarówno na klubowym, jak i reprezentacyjnym poziomie, nie można jednoznacznie stwierdzić, czy jest w cieniu Michaela Ballacka. Ballack to legenda niemieckiego futbolu, a Gündogan nadal buduje swoją karierę i może przynieść kolejne osiągnięcia, które pomogą mu znaleźć swoje własne miejsce w historii niemieckiej piłki nożnej. Gündogan jest synem byłego piłkarza profesjonalnego. Jego ojciec pracował jako trener i był dla niego ważnym mentorem oraz źródłem inspiracji do podjęcia kariery piłkarskiej. Często jest porównywany do legendarnego niemieckiego piłkarza Michaela Ballacka ze względu na podobieństwo stylu gry i pozycji na boisku. Oba zawodnicy są utalentowanymi środkowymi pomocnikami o zdolnościach zarówno defensywnych, jak i ofensywnych. Podczas swojej kariery Gündogan zmagał się z kilkoma poważnymi kontuzjami, które czasami wykluczały go z gry na dłuższy okres czasu. Mimo to pokazał niezwykłą siłę i determinację w powrocie na boisko, pokonując te trudności. Gündogan jest znany ze swojego zamiłowania do muzyki. Jest wielkim fanem hip-hopu i często słucha różnych gatunków muzycznych, zarówno przed meczami, jak i w czasie wolnym. Gündogan rozpoczął swoją profesjonalną karierę w Bochum, gdzie jako młody zawodnik zwrócił uwagę swoją techniką, inteligencją taktyczną i umiejętnościami rozgrywania piłki. Szybko stał się kluczowym graczem w drużynie i przyciągnął uwagę większych klubów. W dwa tysiące jedenastym roku Gündogan dołączył do Borussii Dortmund, która w tamtym czasie była jednym z najlepszych zespołów w Europie. To był moment przełomowy w jego karierze. W drużynie prowadzonej przez Jurgena Kloppa Gündogan mógł rozwijać swoje umiejętności, grając u boku takich gwiazd jak Robert Lewandowski i Marco Reus. Był kluczowym graczem w środku pola, łącząc technikę, wizję gry i zdolność do strzelania bramek. Jego dokładne podania i precyzyjne strzały z dystansu sprawiły, że stał się jednym z najbardziej cenionych piłkarzy w Niemczech. Gündogan odegrał istotną rolę w osiągnięciu sukcesów przez Borussię Dortmund w tamtym okresie.
W sezonie dwa tysiące jedenaście dwa tysiące dwanaście klub wywalczył tytuł mistrza Niemiec, a Gündogan był ważnym elementem środkowej linii, zapewniającą stabilność, rozdając precyzyjne podania i pomagając w budowaniu ataków. Jego zdolności do kontrolowania gry i nawiązywania współpracy z innymi zawodnikami sprawiły, że Dortmund mógł grać dynamicznie i efektywnie. Następnie, w sezonie dwa tysiące dwanaście dwa tysiące trzynaście Borussia Dortmund dotarła do finału Ligi Mistrzów UEFA, gdzie przegrała z Bayernem Monachium. Jednak w całym turnieju Gündogan pokazał swoją klasę i wprowadzał wiele pozytywnych elementów do gry swojego zespołu. Jego umiejętność przecinania linii obrony przeciwników, kreowania akcji i zdobywania bramek były niezwykle cenne dla Borussii Dortmund. Niestety, po sezonie dwa tysiące trzynaście dwa tysiące czternaście Gündogan doznał kontuzji pleców, która wykluczyła go z gry na długi okres czasu. Przez kolejne lata zmagał się z kontuzjami, co wpłynęło na jego regularność występów. Mimo to, gdy tylko wracał na boisko, nadal był kluczowym graczem w drużynie. Gündogan dołączył do Manchesteru City w dwa tysiące szesnastym roku i szybko stał się ważnym graczem w środku pola. Jego pierwszy sezon w klubie był jednak przerywany kontuzjami, które ograniczyły jego występy. Niemniej jednak, pokazał swoją wartość, będąc kreatywnym rozgrywającym i zdobywając kilka ważnych goli. W sezonie dwa tysiące siedemnaście dwa tysiące osiemnaście Manchester City pod wodzą Pepa Guardioli zdobył Mistrzostwo Anglii. Gündogan był kluczowym zawodnikiem w tym sukcesie, przyczyniając się do kontrolowania gry, rozdawania precyzyjnych podań i zdobywania bramek. Jego wszechstronność i umiejętność adaptacji do różnych ról na środku pola były doceniane przez trenera i kibiców. W następnym sezonie Manchester City zdobył historyczną, potrójną koronę Premier League, Puchar Anglii i Puchar Ligi Angielskiej. Gündogan był kluczowym graczem w tych sukcesach, a jego umiejętności w środku pola były nieocenione dla zespołu. Gündogan otrzymał wiele indywidualnych wyróżnień za swoje występy w Manchesterze City. Był nominowany do drużyny roku UEFA, a także otrzymał nagrody dla najlepszego piłkarza miesiąca w Premier League. W sezonie dwa tysiące dwudziestym dwa tysiące dwudziestym jeden Manchester City dotarł do finału Ligi Mistrzów UEFA, jednak przegrał z Chelsea. Mimo to, Gündogan odegrał ważną rolę w tej kampanii, będąc kluczowym graczem w środku pola i zdobywając ważne gole. Kariera reprezentacyjna Ilkaya Gündogana w drużynie narodowej Niemiec jest pełna ważnych momentów i osiągnięć. Zadebiutował w dwa tysiące jedenastym roku i od tamtej pory regularnie reprezentuje swój kraj. Był częścią niemieckiej drużyny na Mistrzostwach Świata dwa tysiące czternastym w Brazylii, gdzie Niemcy zdobyli tytuł Mistrza Świata. Gündogan pomógł drużynie awansować do finału, chociaż nie wystąpił w samym meczu finałowym. Niestety, przez swoje kontuzje Gündogan nie mógł wziąć udziału w Mistrzostwach Europy dwa tysiące szesnastym. Jednak powrócił do reprezentacji i kontynuował swoją karierę w narodowych barwach. Był częścią niemieckiego zespołu na Mistrzostwach Świata dwa tysiące osiemnastym w Rosji, choć niestety drużyna nie osiągnęła oczekiwanych rezultatów i została wyeliminowana już na fazie grupowej. Gündogan reprezentował również Niemcy w rozgrywkach UEFA Nations League. W sezonie dwa tysiące osiemnaście dwa tysiące dziewiętnaście Niemcy awansowali do półfinałów, gdzie jednak przegrali z Holandią. Pomimo tego niepowodzenia, Gündogan kontynuował grę dla drużyny narodowej i starał się przyczyniać do sukcesów swojego kraju.
W roku dwa tysiące dwudziestym, ze względu na pandemię COVID dziewiętnaście, Mistrzostwa Europy zostały przesunięte na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Gündogan był kluczowym graczem w reprezentacji Niemiec na tym turnieju. Pomógł drużynie awansować do jednej ósmej finału, gdzie jednak zostali wyeliminowani przez Anglię. Kariera reprezentacyjna Ilkaya Gündogana jest nadal kontynuowana, a jego umiejętności i doświadczenie są nadal ważne dla drużyny narodowej. Jako utalentowany pomocnik Gündogan odgrywa istotną rolę w środku pola, przyczyniając się do kreowania gry, dyktowania tempa i tworzenia szans dla swojego zespołu. Jego reprezentacyjne osiągnięcia są doceniane, a on sam jest uważany za jednego z kluczowych graczy w narodowej drużynie Niemiec.